Pamiętam jeszcze taki złoty okres, który zdarzył się, to był jeszcze poprzedni wiek, lata 70., 80. Ja dorastałem w takiej sytuacji, w takim środowisku, kiedy cały świat był skoncentrowany na wielkim papieżu Janie Pawle II. Wszystkie stacje telewizyjne śledziły, gdzie Ojciec Święty pojechał, co powiedział, co zrobił. Wszystkich poruszało bardzo ten gest po wyjściu z samolotu, ucałowania ziemi, gdziekolwiek nie był. To był ten czas jeszcze, kiedy wszyscy mieli w żywej pamięci figurę, postać Ojca Pio. Ojciec Pio zmarł w 1968 roku. O tym się mówiło, o tym się dyskutowało. Opinia publiczna tak zwana nieustannie była skoncentrowana, skupiona na tym, co się dzieje w Kalkucie. Tam wtedy była Matka Teresa, która potem dostała pokojową Nagrodę Nobla. To był czas, gdzie w Stanach Zjednoczonych jeszcze nie zapomniano o potężnym, wielkim kaznodziei w Fultonie Sheenie. To był czas, gdzie w kościele rodziło się bardzo dużo, tętniło życie. W Polsce mieliśmy księdza Blachnickiego Franciszka, mieliśmy także bardzo wielu innych charyzmatyków, ludzi, od których rozpoczynały się drogi odnowy duchowej, drogi odnowy chrzcielnej, pojawiały się nowe wspólnoty. Wszystko pęczniało, kwitło.